Czy kiedykolwiek stałeś w ciszy przy grobie kogoś bliskiego i zastanawiałeś się, gdzie teraz jesteś? Czy mnie słyszysz? Czy potrzebujesz mojej pomocy? Te pytania prześladują każdego, kto stracił ukochaną osobę. Ale co jeśli powiem ci, że odpowiedzi na te pytania otrzymał człowiek, który przez pięćdziesiąt lat nosił na swoim ciele rany Chrystusa? Ojciec Pio ze stygmatami nie tylko cierpiał jak Zbawiciel, miał także niezwykły dar komunikowania się z duszami, które już opuściły ten świat. To, co zobaczył o pierwszym roku po śmierci, wstrząśnie tobą do głębi. Wyobraź sobie starożytny klasztor we Włoszech, gdzie powietrze jest przesycone wiekami modlitw. To tutaj w małej celi kapucyna rozgrywały się sceny, które wydają się niemożliwe. Ojciec Pio regularnie rozmawiał z duszami zmarłych. Nie w snach, nie w wizjach, ale na jawie, twarzą w twarz. Bracia zakonni często słyszeli go w środku nocy, jak prowadzi rozmowy z kimś niewidzialnym. Gdy rano pytali go o to, odpowiadał po prostu: odwiedziła mnie dusza z czyśćca. Prosiła o modlitwy. Ale najwstrząsającą prawdą, którą ojciec Pio odkrył, jest to, że pierwszy rok po śmierci to nie czas odpoczynku, jak wielu sądzi. To okres najintensywniejszej próby, kiedy dusze błagają nas w ciszy o pomoc duchową. Dzisiaj poznasz sekrety, które święty otrzymał bezpośrednio od tych, którzy przeszli już próg śmierci. Odkryjesz, dlaczego niektóre dusze nie mogą znaleźć spokoju, jak rozpoznać ich wołanie o pomoc i co możesz zrobić, żeby im pomóc. Ale uwaga, to, czego się dzisiaj dowiesz, może całkowicie zmienić twój sposób myślenia o śmierci i życiu wiecznym. Zostań do końca, bo ostatnie objawienie może być tym, czego twoja dusza najbardziej potrzebuje. Jeśli wierzysz w moc modlitwy wstawienniczej, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, módl się za duszę w czyśćcu. Niech twoje słowa staną się mostkiem między niebem a ziemią. Francesco Forgione, który później został znany jako Ojciec Pio, już jako dziecko doświadczał niezwykłych zjawisk duchowych. Widział swojego anioła stróża, rozmawiał z Jezusem i Matką Bożą, a diabeł wielokrotnie go nawiedzał, próbując złamać jego wiarę. Ale to, co stało się dwudziestego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, na zawsze zmieniło nie tylko jego życie, ale i sposób, w jaki postrzegamy świat duchowy. Tego dnia, klęcząc przed krucyfiksem w małym kościółku, otrzymał stygmaty, pięć świętych ran Chrystusa. Przez następne pięćdziesiąt lat te rany krwawiły codziennie, przypominając światu o cierpieniu Zbawiciela. Ale stygmaty to był tylko początek jego niezwykłych darów. Ojciec Pio miał dar bilokacji. Mógł być jednocześnie w dwóch miejscach. Czytał w sercach ludzi jak w otwartej książce. Przepowiadał przyszłość z niesamowitą dokładnością.
Ale najrzadszym i najbardziej niesamowitym darem była jego zdolność komunikowania się z duszami zmarłych. Brat Angelo Batacchi wspominał, często w nocy słyszeliśmy padre rozmawiającego z kimś w swojej celi. Gdy pytaliśmy go rano, odpowiadał, to były dusze z czyśćca. Przyszły prosić o modlitwy i msze święte. Te wizyty nie były sporadyczne. Ojciec Pio przyjmował dusze zmarłych regularnie, jakby prowadził duchową poradnię dla tych, którzy już przeszli na drugą stronę. Mówił swoim spowiednikom, więcej zmarłych niż żywych przychodzi do mnie po pomoc. Różaniec był największą bronią ojca Pio w walce o duszę. Ten duchowy skarb może ci dzisiaj pomóc nauczyć się modlić różaniec z większym nabożeństwem i głębokością, odkryć cuda i świadectwa tych, którzy doświadczyli jego mocy, poznać najpiękniejsze nauki ojca Pio o sile różańca, otrzymać trzydziestodniowy plan modlitwy z codziennymi intencjami oraz dostęp do specjalnych modlitw ochrony, uzdrowienia i wyzwolenia. Różaniec był wielką bronią ojca Pio i może stać się także twoją. Nie przegap okazji, aby wzmocnić swoje życie duchowe materiałem, który już przekształcił życie tysięcy ludzi. Aby otrzymać dostęp, kliknij link w opisie pod filmem. Ale co najważniejsze, Ojciec Pio odkrył, że dusze zmarłych potrzebują naszej pomocy, szczególnie intensywnie w pierwszym roku po śmierci. To wtedy przechodzą przez najcięższą próbę oczyszczenia i to wtedy nasze modlitwy mają największą moc. W momencie śmierci, opowiadał ojciec Pio, dusza doświadcza czegoś, czego żaden żywy człowiek nie może sobie wyobrazić. Staje twarzą w twarz ze światłością Chrystusa i w tej światłości wszystko zostaje objawione. To nie jest sąd, jak go sobie wyobrażamy, z sędzią wydającym wyrok. To raczej moment absolutnej prawdy, w którym dusza sama rozpoznaje swój stan duchowy. Jak lustro, które bezlitośnie pokazuje każdą plamę, każdą zmarszczkę, tak światłość Boża objawia każdy czyn, każde słowo, każdą myśl z całego życia. Ojciec Pio opowiedział kiedyś historię duszy mladego kapłana, który pojawił się przed nim w klasztorze. Ojcze, powiedziała ta dusza, myślałem, że idę prosto do nieba. Przecież służyłem Bogu, odprawiałem msze, spowiadałem wiernych. Ale w świetle Chrystusa zobaczyłem prawdę o sobie. Zobaczyłem, że często odprawiałem msze w pośpiechu, bez prawdziwego nabożeństwa, że spowiadałem ludzi mechanicznie, nie otwierając serca na ich cierpienia, że modliłem się słowami, ale moja dusza była gdzie indziej. Te o małe grzechy, które uważałem za nieważne, w świetle wieczności okazały się być barierami oddzielającymi mnie od Boga. Ta historia pokazuje prawdę, której wielu z nas nie chce przyjąć.
Nie wystarczy być dobrym człowiekiem, żeby od razu trafić do nieba. Każdy z nas nosi w sobie ślady grzechu, egoizmu, chłodu duchowego, które muszą zostać oczyszczone. W tym momencie objawienia dusza sama wybiera swój los. Jeśli jest całkowicie czysta i święta, rzuca się w ramiona Boga z niewysłowioną radością. Jeśli jest całkowicie zatwardziała w złu, odwraca się od światłości i wybiera wieczne potępienie. Ale większość dusz, te, które kochały Boga, ale niedoskonale, wchodzi do czyśćca. Czyściec, wyjaśniał ojciec Pio, to nie miejsce kary, ale miejsce miłości. To ogień Bożej miłości, który wypala z duszy wszystko, co nie jest godne nieba. Dusze tam cierpią, ale to cierpienie jest przemieszane z nadzieją, bo wiedzą, że pewnego dnia zobaczą Boga twarzą w twarz. Ale oto największa tajemnica. W pierwszym roku po śmierci dusze w czyśćcu są szczególnie wrażliwe na nasze modlitwy, msze święte i ofiary. To czas, kiedy nasze duchowe wsparcie ma największą moc oczyszczającą. Ojciec Pio opisywał to tak. Wyobraźcie sobie człowieka więzionego w ciemnej celi. Każda wasza modlitwa to promień światła wpadający przez okno. Każda msza święta to klucz otwierający zamki. Każda ofiara to krok prowadzący go ku wolności. Dlatego pierwsze dwanaście miesięcy po śmierci bliskiej osoby to czas szczególnej odpowiedzialności dla tych, którzy zostali na ziemi. To my możemy skrócić cierpienia naszych zmarłych, to nasze modlitwy mogą przyspieszyć ich drogę do nieba. Pewnej zimowej nocy tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku klasztor w San Giovanni Rotondo został dosłownie najechany przez dusze z czyśćca. Bracia słyszeli kroki na korytarzach, otwierające się drzwi, głosy dobiegające z pustych cel, a nawet dzwonienie dzwonków. Młody nowicjusz był przerażony i pobiegł do ojca Pio. Padre, co się dzieje? Czy to duchy? Czy to diabeł? Ojciec Pio uśmiechnął się łagodnie. Uspokój się, synu. To dusze z czyśćca. Dzisiaj jest ich szczególnie dużo, bo jutro jest święto wszystkich świętych. Przyszły prosić o modlitwy. Te zjawiska nie były niczym niezwykłym w życiu ojca Pio. Przez pięćdziesiąt lat regularnie przyjmował wizyty od dusz zmarłych. Ale co fascynujące, większość z nich przychodziła właśnie w pierwszym roku po śmierci. Dusze w pierwszym roku po śmierci, wyjaśniał święty, są jak dzieci, które zgubiły się w ciemnym lesie. Nadal pamiętają drogę do domu, nadal słyszą głosy swoich bliskich, nadal mają nadzieję na ratunek, dlatego próbują się z nami skontaktować. Ojciec Pio nauczał, że dusze komunikują się z żywymi na różne sposoby, ale zawsze delikatnie, bez zamiaru straszenia, przez sny.
Jeśli zmarły bliski pojawia się w twoich snach smutny, zmęczony, proszący o coś, to może być znak, że potrzebuje modlitw. Ale uważaj, nie każdy sen pochodzi od Boga. Módl się o rozeznanie. Przez zapachy. Nagły zapach perfum zmarłej babci, ulubionej kolokacji dziadka czy kwiatów kojarzących się z konkretną osobą może być sposobem na powiedzenie: jestem tutaj, pamiętaj o mnie. Przez zjawiska świetlne, migające żarówki, świece gaszone niewidzialną ręką, nagłe zmiany oświetlenia w konkretnych miejscach domu. Przez dźwięki, ulubiona melodia zmarłego grająca bez powodu, kroki w pokoju, w którym nikt nie chodzi, czy głosy słyszane w ciszy nocy. Przez sen i spokój, paradoksalnie dusze mogą także dawać znać o swojej obecności przez ciszę. Nagły, niewytłumaczalny spokój w miejscu, gdzie ktoś zmarł, może oznaczać, że dusza znajduje pocieszenie w naszych modlitwach. Pewna matka przyszła kiedyś do ojca Pio, opowiadając, że po śmierci syna ciągle czuje jego obecność w domu. Padre, czy to normalne? Czasami wydaje mi się, że słyszę jego śmiech, że czuję dotyk jego ręki na moim ramieniu. Ojciec Pio odpowiedział, to naturalne, córko. Twój syn jest w czyśćcu i wie, że twoje modlitwy mu pomagają. Dlatego przychodzi ci powiedzieć, mamo, nie przestawaj się za mnie modlić. Ale święty ostrzegał też przed niebezpieczeństwami. Nie każde zjawisko pochodzi od duszy w czyśćcu. Diabeł może udawać zmarłego, żeby wprowadzić zamęt w twoim sercu. Dlatego zawsze sprawdzaj, czy te zjawiska prowadzą cię bliżej Boga i modlitwy? Jeśli tak, może to być znak od duszy potrzebującej pomocy. Najważniejsza rada ojca Pio była prosta. Gdy doświadczasz takich znaków, nie bój się, ale też nie fascynuj się nimi zbytnio. Po prostu klęknij i odmów różaniec w intencji wszystkich dusz w czyśćcu. To najlepsze, co możesz zrobić. Czy wiesz, zapytał kiedyś ojciec Pio jednego ze swoich synów duchowych, że jedna msza święta odprawiona z miłością może uwolnić duszę z czyśćca? Że jeden różaniec odmówiony z wiarą może skrócić jej cierpienia o lata? Te słowa nie były przesadą. Ojciec Pio widział na własne oczy, jak nasze modlitwy wpływają na duszę w czyśćcu. Opisywał to w sposób, który zapiera dech w piersiach. Pewnego razu do świętego przyszła kobieta, która straciła męża w wypadku. Padre Smte płakała. Mój mąż umarł nagle, bez ostatniego namaszczenia, bez możliwości pożegnania się z Bogiem. Czy jest potępiony? Ojciec Pio spojrzał na nią z czułością. Córko, twój mąż jest w czyśćcu, ale ty możesz mu pomóc. Idź na mszę świętą każdą niedzielę przez rok i oferuj komunię w jego intencji.
Odmawiaj różaniec codziennie, myśląc o nim. Rób małe ofiary, zrezygnuj z deseru, z rozrywki, a z wygody i oferuj to za jego duszę. Kobieta wykonała te rady religijnie. Po roku wróciła do ojca Pio promienna. Padre, już nie czuję tego ciężkiego smutku. Czasami wydaje mi się, że mój mąż jest obok mnie, ale teraz jest szczęśliwy. Ojciec Pio uśmiechnął się. To dlatego, że twoje modlitwy uwolniły go z czyśćca. Teraz jest w niebie i modli się za ciebie. To pokazuje potęgę naszych modlitw. Ale ojciec Pio wyjaśniał, że niektóre formy modlitwy są szczególnie skuteczne. Msza święta to najważniejsze. Nic na ziemi nie ma takiej mocy jak ofiara mszy świętej. Gdy kapłan przeistacza chleb i wino w ciało i krew Chrystusa, otwierają się wszystkie skarby nieba. Różaniec odmówiony z nabożeństwem. Każda zdrowaś Maryjo to pocałunek Matki Bożej dla duszy w czyśćcu. Matka Boża osobiście nosi nasze modlitwy do swoich dzieci, uczynki miłosierdzia. Gdy karmisz głodnego, ubierasz nagiego, odwiedzasz chorego w intencji zmarłego, każdy taki czyn ma moc zbawczą. Cierpienia oferowane za zmarłych. Gdy cierpisz z miłością, czy to chorobę, czy smutek, czy trudności życiowe, i ofiarujesz to cierpienie za duszę w czyśćcu, stajesz się współbawicielem z Chrystusem. Ale najpiękniejszą prawdą, którą objawił Ojciec Pio, jest wzajemność tej miłości. Gdy pomagasz duszy dostać się do nieba, mówił, ona nie zapomina o tobie, staje się twoim orędownikiem na całą wieczność. Dusze, którym pomogłeś, będą się za ciebie modlić do końca świata. Historia jednego z penitenów ojca Pio potwierdza tę prawdę. Przez rok modlił się intensywnie za swojego zmarłego ojca. Po roku zaczęły dziać się w jego życiu niezwykłe rzeczy. Znalazł dobrą pracę, spotkał przyszłą żonę, jego problemy zaczęły się rozwiązywać jak przez cud. Gdy opowiedział o tym ojcu Pio, święty uśmiechnął się. Twój ojciec jest już w niebie i odwdzięcza się za twoje modlitwy. Teraz on modli się za ciebie. Nie wystarczy wiedzieć o cierpieniach dusz w czyśćcu, mówił ojciec Pio. Trzeba działać. Dlatego zostawił nam konkretny przewodnik, jak skutecznie pomagać zmarłym, szczególnie w pierwszym roku po ich śmierci. Pierwszy miesiąc po śmierci. Czas najintensywniejszej pomocy. W pierwszym miesiącu ojciec Pio radził codzienną mszę świętą w intencji zmarłego. Jeśli nie możesz iść codziennie do kościoła, zamów mszę święte u kapłana. To najcenniejszy dar, jaki możesz dać zmarłemu. Codziennie różaniec, najlepiej o tej samej godzinie. Stwórz rytm modlitwy.
Niech zmarły wie, że o konkretnej porze ktoś myśli o nim z miłością. Czyny miłosierdzia. Każdego dnia zrób coś dla kogoś potrzebującego w intencji zmarłego. Nakarm głodnego, pomóż samotnej osobie, pociesz smutnego. Od drugiego do dwunastego miesiąca systematyczna pomoc. Cotygodniowa msza święta przez cały rok. To minimum, które powinieneś zrobić dla każdego bliskiego zmarłego. Różaniec trzy razy w tygodniu. Poniedziałek, środa, piątek. Te dni są szczególnie korzystne dla dusz w czyśćcu. Post w piątki. Zrezygnuj z mięsa, słodkości lub innej przyjemności i oferuj to za zmarłego. Ojciec Pio uczył także o mocy sakramentaliów. Pokrop dom wodą święconą, myśląc o zmarłych, noś szkaplerz, medalik, róże. Te rzeczy mają moc, której świat nie rozumie. Szczególne dni w roku rocznica śmierci. Dzień najważniejszy. W rocznicę śmierci duszy szczególnie potrzebują naszej pomocy. Zamów mszę świętą, odmów cały różaniec, zrób jakąś ofiarę. Urodziny zmarłego to dzień radości, który możemy przekształcić w dzień modlitwy, święto wszystkich świętych, pierwszego listopada i dzień zaduszny, drugiego listopada. Te dni to szczególna łaska dla dusz w czyśćcu. Twoje modlitwy mają wtedy podwójną moc. Znaki, że duszy została uwolniona. Ojciec Pio nauczał, jak rozpoznać, że nasze modlitwy skutkowały. Przestaniesz czuć ciężar smutku. Zamiast żałoby poczujesz pokój. Znikną znaki obecności zmarłego, dziwne dźwięki, zapachy i sny. Poczujesz, że zmarły jest szczęśliwy i że teraz on modli się za ciebie. Najważniejsza rada. Pamiętaj, mówił ojciec Pio, że gdy modlisz się za zmarłych, nie tylko im pomagasz. Przygotowujesz także swoją własną duszę na życie wieczne. Każda modlitwa za innych wraca do ciebie podwójnie. Pewien mężczyzna zapytał świętego: Padre, skąd mam wiedzieć, za kogo się modlić? Zmarło tyle osób. Ojciec Pio odpowiedział: módl się za wszystkich, Bóg wie, kto najbardziej potrzebuje twoich modlitw. A te, które są zbędne, bo dusza jest już w niebie, Bóg przeznaczy dla innych potrzebujących. To piękna prawda. Żadna modlitwa za zmarłych nie idzie na marne. Pamiętaj o swojej śmierci. To było jedno z najczęstszych pouczeń ojca Pio. Nie po to, żeby straszyć, ale żeby przygotować. Ten, kto żyje świadomością śmierci, żyje prawdziwie. Każdego z nas czeka ten moment przejścia. Każdy z nas stanie kiedyś przed światłością Chrystusa. Każdy z nas będzie potrzebował modlitw tych, którzy zostaną na ziemi. Dlatego najważniejszą lekcją płynącą z objawień ojca Pio jest nie tylko to, jak pomagać zmarłym, ale jak żyć, żeby samemu potrzebować jak najmniej oczyszczenia.
Żyj w łasce uświęcającej, radził święty. Regularnie się spowiadaj, przyjmuj komunię świętą, módl się codziennie różaniec, rób czyny miłosierdzia nie dla nagrody, ale z miłości. Przebaczaj tym, którzy cię krzywdzą. Pamiętaj o Bogu w każdej chwili dnia. Ale nawet najświętszemu człowiekowi może być potrzebne oczyszczenie w czyśćcu. Dlatego Ojciec Pio radził: buduj sobie przyjaźnie duchowe już teraz. Módl się za innych, a oni będą się modlić za ciebie. Pomagaj duszom w czyśćcu, a gdy sam tam trafisz, one ci pomogą. Teraz proszę cię o coś bardzo osobistego. Napisz w komentarzach imię osoby zmarłej, za którą chcesz się dzisiaj pomodlić. Może to być twoja mama, tata, dziadkowie, dziecko, małżonek, przyjaciel. Ktokolwiek, kto odszedł z tego świata i może potrzebować twoich modlitw, napisz po prostu „modlę się za imię” i dodaj krótką intencję. Razem utworzymy wielki łańcuch modlitwy, który sięgnie aż do czyśćca. Jeśli te objawienia Ojca Pio dotknęły twojego serca, podziel się tym filmem z kimś, kto stracił bliską osobę. Twój gest może przynieść pocieszenie sercu w żałobie i pomóc duszy w czyśćcu. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, bo regularnie dzielimy się naukami świętych, które mogą umocnić twoją wiarę i przygotować na życie wieczne. Na zakończenie zostawię cię ze słowami Ojca Pio, które były jego testamentem duchowym. Módl się, miej wiarę i nie martw się. Śmierć to nie koniec, ale początek prawdziwego życia. Miłość nie umiera nigdy, tylko się przemienia i staje się wieczna. Niech Bóg cię błogosławi, a święty Ojciec Pio wstawia się za tobą i za wszystkimi, za których się modlisz. Amen.